Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Moi drodzy, dzisiaj widzimy się w Warwickiem na topie, słuchajcie, z elektryzacją, ale niestandardowo, bo polecimy z elektrocutem i precyzją, słuchajcie, i polecimy sobie w niego w AP. No słuchajcie, jak już nie ma co robić w lidze, to trzeba grać inaczej niż grają wszyscy, a jak inaczej grać, jak grają wszyscy, trzeba się trochę pobawić. W ogóle tak kurde wkurwia ten Garen. O, nie wziął kół. Bijemy go. Jak weszedł? Co się dzieje?
Pierwsza krew.
No przez nią te pingi są, bo oglądać jej się na laptopie, Wi-Fi zabierać biednemu WW.
Pokonany. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Nie wiem, co z nim jest nie tak, ale coś z nim jest nie tak. Dobra, ja go nie chcę bić. <laughs> Kurwa, gryź go!
Przeciwnik pokonany.
Au.
Seryjny zabójca.
Ja pierdolę, co się dzieje? Ej, w ogóle... Hop. <laughs> To jest dobre. Hop. Nam, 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 nam. Nam. Zabiję samym kół. On się bije. Wiemy się, nie?
Pustoszenie. Sojusznik pokonany.
Kurwa, kliknąłem R-kę! Ale patrzcie, no ale dobra, Garen, on coś ma.
Udało ci się zabić wroga.
Idę, moi drodzy, zabić tego smacznego kunska.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No niestety, dobra, zmora będzie. Postawię, postawię. No powiem wam, że teraz.
O, Garen już, no, to było do przewidzenia, jak trochę hapsów zrobią.
Innym zabójcą. Koniec.
<laughs> Zabili go. Zabili go! Gościu tylko mnie zobaczy, będzie. Run. O. <laughs> Ten to przyleciał. O! A muszę kogoś wyłapać, bo to tak wiecie.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Nic HP-sów mi nie zabrał. Jak spierdalają. No nie dziwię się w sumie.
Spustoszenie.
Żarłem go. To Rabadonik 700 AP, no myślę, że no słuchajcie, porządne Qsy. Porządne Qsy i ultusy, nie? No śmieszny jest ten WW pod AP, no co ja wam mogę powiedzieć? Łazicie kogoś normalnie, one-shotujecie, nie?
Koniec serii.
No tak to właśnie wygląda. Teczkę na ulta, no i tak to wygląda, nie? Taki one-shotcik gdzieś tam kogoś wyłapuje. Dobrego. Smacznego. Powinniśmy to kończyć ogólnie, bo wydaje mi się, że z Elderem to już taki, wiecie, fajcik końcowy jest. I co ja mogę powiedzieć? Widzicie, były takie momenty, gdzie to się wydawało, że lipa, ale były, że się nie wydaje.
Sojusznik pokonany.
O, to jeszcze nie będzie koniec.
Koniec serii.
Ale pytanie, co ja bym teraz jeszcze tak chciał? Bo najmocniejsze apsiuki, jakieś AP items i cześć, nie? Wypada na zonie. Wypada na zonie.
Udało ci się zabić sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
<laughs> No dobra, dzięki wielkie, widzieliście tego fajnego gryza.
Koniec serii.
Do zobaczenia, cześć!